Typowi faceci. Zaczynamy. Dziewczyny, wyprowadza się od rodziców, żeby zająć się swoim życiem. Faceci, wyprowadza się od rodziców, żeby oglądać pornole z dźwiękiem. <laughs> Jeszcze ta mina jego w ogóle. <laughs> Kobieta zaradna, tutaj dobra praca, tutaj to, tutaj tamto, własna kawalerka, facet. Nie, to, to ten pokój to w sumie mi wystarczy, w sumie to nic więcej nie muszę mieć. W sensie, nie wiem, czy się, czy z tym, czy się z tym jakby utożsamiacie, ale wydaje mi się, że tak to wygląda. Kiedy nie mogłeś się doczekać, aż wpadnie. Zwaliłeś trzy razy i teraz patrzysz, jak memle twoją kichę, jak stara baba kukułka. <laughs> To jest tak złe. Boże, nie oglądałem Ricka i Mortiego, tam chyba jeden sezon jestem w plecy coś, ale ciekaw jestem, co się działo w tym serialu w tym momencie. W sensie, totalnie nie mam pojęcia, ale docięte jest po prostu idealnie. Co do tekstu, no nie wiem, w sensie, nie wiem, czy ktoś tak miał. Bardzo chętnie się dowiem. W sensie, nie bardzo chętnie, w sumie to by było dziwne. Ale mogę się dowiedzieć, czemu nie? Usłyszmy wasze historie, niech wszyscy teraz faceci napiszą swoją typową historię. Coś, co robią jak typowy facet. To jak kobieta robi na przykład, na co jesteś obrażona? Na nic. Coś się stało? Nie, wszystko jest w porządku. Na pewno wydajesz się taka trochę nijaka. Nie, nie, wydaje ci się, wszystko jest dobrze. Nie interesuj się. To tak mamy typowego faceta. Myśl, synek, myśl. Jak tata kupi ci gofra, to za co kupi sobie piwo? A jakby jeszcze był nad morzem, to mógłby tych piw kupić dziesięć zamiast jednego gofra, bo trzydzieści złotych na gofra to trzy złote za piwo to i tak w sumie drogo, bo można kupić taniej. A na promocji podobno czasami nawet za niecałe dwa złote. To nie, to synek gofra nie. Surowe ciasto mama ci zrobi w domu, bo gofrownicy nie ma. To prawie to samo. Holy shit, co to jest? To jest najdłuższy mem, jakiego widziałem. Kuzynka na rodzinnym spotkaniu. Jak można grać cały dzień w gry? Anon. To dziecinne. Ja. Jak można nie widzieć, kto jest ojcem własnego dziecka? To puszczalskie. <laughs> Mama? Kuzynka? <laughs> Brat? Dziadek? <laughs> Dziadek najlepszy na razie. Ojciec? No tak. Kuzyn? <laughs> Siostra? Kolega, którego zaprosiłem. Zawsze najlepszy jest kolega, który totalnie nie wie, co się dzieje. On przyszedł tylko pochillować, przyszedł, nie wiem, zjeść obiad, przyszedł pograć w gry, <laughs> a tu się coś odpieprza, zawsze w sensie ci się kłócą o to, tutaj jest jakiś problem, tutaj coś tam i tak w sumie stoisz, jak jesteś w tych gościach, tak w sumie nie wiesz, jak zareagować. Tak mam się dołączyć do tej konwersacji, mam ich też zwyzywać, czy mam raczej olać i stać? Wujek opowiadający w trakcie o drugiej <laughs> wojnie światowej.
O nie! Kobieta będąca dziewicą w wieku dwudziestu lat. Społeczeństwo. Gratulacje! Mężczyzna będący prawiczkiem w wieku dwudziestu lat. Społeczność. Społeczność? Co ja chwila przed chwilą powiedziałem? W każdym razie ludzie. Bra. <laughs> Frajer. <laughs> Przegryw. Już dwa zero masz. <laughs> Mógłbyś się w końcu ogarnąć. <laughs> Ciekawe, ile osób tak ma. W sensie, jaki procent społeczeństwa? W sensie, no tak jak to było z tym powiedzeniem, czekajcie, jak to było, że dobrze jest, jeśli klucz pasuje do wielu zamków, ale nie jeśli jednym klu- nie jeśli jednym kluczem można otwierać wiele zamków? Czy że wiele zamek, wiele zamków? Coś zjebałem. A jeśli wy jesteście również typowym facetem albo typową kobietą, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, będzie mi bardzo miło, żebyście byli oczywiście na bieżąco z tymi wszystkimi filmami. Faceci tacy są, nic mi nie jest. Po czym siedzą w samochodzie na parkingu i myślą o wieczności. <laughs> W sensie, lepiej jest płakać w Mercedesie niż w maluchu, tak? Więc takie jest podejście facetów, ale kiedy mają problem, nie wiem, pewnie niektórzy siedzą na parkingu, zakładam, że niektórzy idą do, jak to się mówi, swojego pudełka, bo nie wiem, czy kobiety wiedzą, ale już jest naukowo udowodnione, że każdy facet ma w głowie, w sensie wyobraźcie sobie taką wielką, nie wiem jakby to nazwać, taki wielki magazyn, gdzie nic nie jest poukładane i na samym środku jest takie jedno wielkie, puste pudło, do którego zaglądamy bardzo często. I to jest tak zwany lag mózgu, albo udar, albo po prostu bardzo często tam zaglądamy. W sensie możemy to na przykład zrobić na kanapie, możemy to zrobić sobie grając w coś, oglądając coś, albo na przykład na kiblu. To też jest dobre rozwiązanie. Kiedy kobieta wręcza kwiaty innej kobiecie. Dziękuję, kochana, są naprawdę śliczne. Kiedy mężczyzna wręcza kwiaty innemu mężczyźnie. Takie, z jakiej to okazji? A jeszcze jak spróbuj ojcu dać kwiaty, to jest takie, piwa nie było? Wódka się skończyła? Co mnie obchodzi, że masz jedenaście lat? Babski wieczór. O mój Boże! Słyszeliście, w kim się podkochuje Kasia? Męski wieczór. <laughs> To są takie zawsze hardkorowe odpały. Takie totalnie głupie pomysły na zasadzie hmm, mamy bieżnię i Lego. A, bo tutaj widzieliśmy odcinek na kanale u Krystiana o Lego, nawet dwa w sumie się pojawiły. I tutaj no jak się chodzi po tym Lego, to no w sumie nie jest tak fajnie, jest tak ciekawie. Ej, zróbmy tak, że się rozbierzesz do samych gaci, będziesz biegł na bieżni, będziemy przyspieszać, a jak nie będziesz się wyrabiał, to spadniesz na Lego. Tylko plecami i całą resztą swojego ciała. Dziewczyny po wygraniu srebrnego medalu. Chłopcy po podbiciu całego <laughs> państwa. <laughs> Nie wiem, czy to jest nawiązanie do obecnych wydarzeń, które się dzieją, ale jeśli... Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, ale patrząc na to, no w sumie tak, tak to trochę wygląda. W sensie faceci mają trochę inne priorytety. W sensie to nie jest takie jak dziewczyny.
Wow, perfekcyjnie ci poszło, super, świetnie tutaj, wow, trzymamy kciuki, dalszych sukcesów, facet tam zrobił coś super i anyway, teraz idę zrobić coś kolejnego. Spełnię twoje największe marzenie. Ocieplisz garaż. <laughs> No tak, w końcu samochód nie może być zimny, okej? Zimne mury to zimny samochód, a samochód musi być idealny. Karoseria, tutaj wjeżdżamy, trochę śniegu, pyk, wjeżdżamy, wszystko się rozpuszcza, tego, już normalna domowa temperatura. To jest jak członek rodziny. To jest trochę jak ojciec i pies, którego on nie chce, ale stary i pies po tygodniu wyglądają zupełnie inaczej. W sensie jakby byli już od lat ze sobą. Mama próbująca oddać moje stare zabawki do domu dziecka. dwudziestopięcioletni ja. <laughs> Jakie ja mam szczęście, że ja większość swoich rzeczy zabrałem z domu i nie muszę się martwić o takie rzeczy. Come on, ale no, jeśli ktoś, ktoś tak ma i matka w końcu stwierdza, Jezu, tu masz tyle lat, już nie masz miejsca nawet w pokoju, to ja tutaj wezmę, to wydam tam tutaj do kuzyna na przykład, albo tu do domu dziecka, wiesz, te dzieci się ucieszą z tych zabawek. Nie ma tak dobrze, to jak z klockami Lego. Nie ma takiej opcji, nawet nie chcę o tym słyszeć, choć wartość tego mogłaby być mniejsza niż wartość suchej bułki. Nie ma opcji, że się tego pozbędę. Po prostu nie ma takiej opcji. Drogą, czemu po lewej ten gościu wygląda, jakby srał do tej miski? Ty i randomowy typ, którego spotkałeś po pijaku. Kocham i wspieram cię. <laughs> To oczywiście zależy, bo faceci mają dwie natury. Albo się kłócą, wykłócają, są awanturnikami, albo są mega spokojni, tacy właśnie jak dziewczyny na trzeźwo. Tak super, super kochana, tak, na pewno będzie dobrze, poradzisz sobie, świat jest twój, trzymasz go za cokolwiek, co możesz się złapać, bo w sumie świat jest wszystkim. Chyba że wylądujesz w przestrzeni kosmicznej, to wtedy nie masz się czego złapać, się udusisz. Wtedy już nie łapiesz świata? Halo, panie Sebastianie, zaraz skończymy montować turbo w pańskim E trzydzieści sześć. Seba, obudź się, zesrałeś się. No tak, e, wydaje mi się, że jeśli chodzi o kwestię E trzydzieści sześć, to tutaj już krążą legendy. <laughs> Turbo, kurwa, wygląda jak jakiś wielki ślimak. <laughs> To jest prototyp po prostu. Oni zrobili większy prototyp, żeby potem go zmniejszyć. Perfekcyjne turbo. To jest tak zajebiste turbo w kształcie ślimaka, że jak je odpalasz, to zaczynasz się obracać i po prostu lecisz jak taka śruba, co dodaje ci jeszcze pędu. Holy shit, piękne. Kobiety. Faceci myślą tylko o jednym. Faceci. Może miałbym ochotę pójść do parku i karmić łabędzie? Bułką? Czemu nie? Faceci też mają delikatną stronę. Mają taką wrażliwą stronę. Kobiety myślą, że a facet tylko jednym, on to tylko, tylko jedna mu w głowie chodzi. Nie! My mamy różne pomysły. Czasami chcemy zrobić coś innego, coś czego się nie spodziewacie, czasami coś fajnego, a czasami chcemy pójść po prostu do pustego pudełka i żeby wszyscy nam dali kurwa spokój. Czy tak wiele wymagamy? Kochanie, czemu masz czerwone oczy? Jarałem. Nie kłam. Znowu patrzyłeś na ceny benzyny.
No tak, kiedy jest już łatwiej wytłumaczyć cenami benzyny niż tym, że się jarało. No i jeszcze ta, ta, ta łezka taka w jego oku, no. Kiedy chcesz pojeździć swoim ulubionym samochodem, nie ma kobiety, nikt nie gada, nikt nie siedzi nad uchem, nikt nic nie plecie. Tylko ty i twój samochód i droga szeroka. Kiedy mieszkasz w innym kraju niż Polska, bo w Polsce dosyć wąskie. No, a tu takie ceny benzyny, że w sumie za tą wypłatę to trochę pojeździsz tym samochodem, a potem to już trzeba się zastanawiać, czy na prąd starczy. Może niedługo po siedem złotych jeszcze, co? Chyba nikt o mnie nie pamiętał. Mhm. Taka sterta, szczerze mówiąc. Urodziny chłopców. Zgredek dostał skar... O kurwa, pełen zestaw. I skarpetki, i gacie? Przecież nie mam urodzin w święta. O, to może dlatego. O, urodziny w święta to skarpeta i majtki to się zgadza w sumie. To się zgadza w sumie. Szef, czemu jesteś taki zmęczony? Przecież dopiero wróciłeś z urlopu. Ja na urlopie. <laughs> No tak, przecież szef nie bierze pod uwagę tego, że ktoś wziął urlop, bo musiał w ciągu roku wziąć na przykład te dwa tygodnie urlopu i nie miał kiedy wziąć, więc wziął teraz i nie wiem, robi remont w domu, naprawia coś w domu, buduje chałupę sam w systemie gospodarczym i myśli, że się zmieści w stu tysiącach. Pozdrawiam wszystkich, którzy się teraz budują. A potem, no nie, no że to pojechałeś wypocząć, to gdzie byłeś? Teneryfa, jakieś kalambury, ka- Kanary, Karaiby, coś tam gadałeś, ale ja nie słuchałem, a ty kuźwa tylko z roboty, kółko tylko zmęczony i zmęczony. Popracuj jeszcze trochę, bo szef musi pojechać sobie na Majorkę. Zdjęcie dziewczyny. Oczekujesz, że dziewczyny będą się kierowały tymi nierealnymi standardami piękna. Musicie być jak szalona rzeka, jak tajfun, który obali mur. <laughs> Równocześnie tak tajemniczy, jak księżyc, co wygląda tu zza chmur. <laughs> Tak jest. Tak, ja się zgadzam. Tutaj jak najbardziej ja będę taki. Będę jak szalona rzeka, czyli będę szalony. Jak tajfun, który obali mur. Szybki będę i taki porywczy, a równocześnie tajemniczy, bo założę kominiarkę i będę wyglądał zza rogu na panie. Dziewczyny po śmierci. Wow, babciu, pamiętasz mnie? Ależ oczywiście, kochani. Faceci po śmierci. Gdzie jest Wojtyła? <laughs> Ale proszę, proszę nie, nie szkalować papieża. Chociaż w sumie wam się chyba podobają takie memy, więc czemu nie?
Jeszcze jak?
Nie wierzę, on nie płakał na Titaniku. Jak faceci mają w ogóle jakieś uczucia? <laughs> Wiedźminek. Faceci mają uczucia, ale mają po prostu trochę inne przedziały. W sensie, jeśli mamy taki przedział i kobiety mają ten, to kobiety, to faceci mają ten. No dobra, takiego kobiety mają tyle, a faceci mają tą końcówkę. Okej, dobra, no jakby mniej się wzruszamy, ale szczerze przynajmniej. O, to jest moja linia obrony. Jakby co. Pomożesz mi się wytrzeć? <clears throat> Cycki są już suche. Nie, nie są.
Facet ma zawsze własne podejście, jeśli chodzi o coś, czy coś na przykład jest suche, czy nie jest suche, czy coś już jest gotowe, czy nie jest gotowe. Kiedy wydaje wam się, że coś już jest gotowe, według faceta to może jeszcze nie być gotowe, tak? To jest tak jak z tym, że kobieta mówi, daj mi sekundkę, idzie się malować i wraca po dwóch godzinach. Tak samo faceci mają swoje po prostu podejście, nie? Jak kobiety używają ręczników? Stopy, twarz, włosy, ciało. Jak faceci używają ręczników? Wycierałem dupę tą <laughs> stroną. <laughs> To jest takie prawdziwe. Bierzesz ręcznik. Jak było tak, teraz go obróciłem. A, okej, bezpiecznie, to druga strona. Czym myję samochód? Czym myję siebie? To jest i tak, tak nad wyraz dobre, powiedzmy, bo samochód się zgadza, ale czym myję siebie, to bardziej powinien być takie, takie najzwykłe, takie najtańsze mydło po prostu z takim dozownikiem, jeszcze wiadomo, bo jest się leniem i żeby się nie chciało klikać. To tak mogłoby to jak najbardziej wyglądać, ale tam może butelka jest akurat dopasowana do małej ilości miejsca. Może to jest po prostu takie logiczne myślenie według faceta, kto wie. Facet przechodzący obok zlewu z brudnymi garami. <laughs> Nic nie widzę, ślepy jestem, tu nie, nie tam nie zerkam, mm, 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 tam, tam się nie zerka. A potem, co, nie widziałeś brudnych garów? O, są jakieś brudne naczynia? O, nie widziałem. No, a co, sprzątnęłaś? Sprzątnęłam. A, to dziękuję, dziękuję. Jest. Kochanie, idź do sklepu i kup parówki. Jak będą jajka, to kup dziesięć. Dzień dobry. Są jajka? Są. To poproszę dziesięć parówek. <laughs> No tak. <laughs> To jest takie prawdziwe z tym słuchaniem na zasadzie zrób to i to. Jasne, super, ja ogarnę tylko dwie rzeczy ze sklepu. Dzień dobry, jest. Ale potem, no, okazuje się, że potem lecisz drugi raz, bo czegoś nie wziąłeś. To jak w tym przypadku, nie no, ale można byłoby to tak zrozumieć, w sensie można byłoby się zamotać. To jest najgorsze, to że jak facet się pomyli, to jest źle, to jest najgorzej. Ale kiedy kobieta się pomyli, nie no wiesz, po prostu to było wiele innych rzeczy, ale pamiętałam jeszcze o tym, pamiętałam jeszcze o tamtym, a kiedy facet pójdzie, kupi wszystkie rzeczy i zapomni o tej jednej, jednej, jedynej, ale będzie pamiętał w międzyczasie o tym, że a, twoja dziewczyna ma na przykład okres, to kupujesz czekoladę. A, dobra, skończył się papier ręcznikowy do kuchni, to kupujesz. O, tutaj przydałoby się jakieś piwko, to kupujesz dwa piwka, żeby wieczór przy filmie usiąść. Nie, nie widać tego. Widać tylko to, co złe, czyli zapomniałeś tej jednej rzeczy. I najczęściej jest to taka najmniejsza pierdoła, po którą się wracasz i płacisz złotówkę. I nie masz drobnych. I potem pani w sklepie robi ci problem. Prawdziwe bardzo. Tak samo jak prawdziwe jest to, co czuję do was. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tych odcinków. Mam nadzieję, że ten się wam podobał. Jeśli tak, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło, no i pa pa!